Słuchajcie, witam, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Dodek w drugim odcinku naszych poradników, jak zarabiać w farmingu, przede wszystkim na łańcuchach produkcyjnych. Słuchajcie, od naszego poprzedniego spotkania minął dokładnie rok, jesteśmy w listopadzie kolejnego roku. Co tu się zmieniło, to sobie pozwolimy przejechać. Tutaj widzicie, jest łąka, którą kosiłem. Ja sobie pozwoliłem kupić kosiarkę. Kasę mamy taką, jaką mamy na koncie, więc jest jaka jest. No mówię, kupiliśmy sobie kosiareczkę. Tutaj macie dużą stertę słomy, którą sobie sprasujemy. Ale przede wszystkim chciałbym podsumować ten poprzedni odcinek. Mianowicie jedziemy, słuchajcie, sprzedać sobie jajka. Mamy trzydzieści sześć ton ponad. Yy, mówię, w międzyczasie trochę zgromadziłem sobie zboża dla tych kur, posiałem owiec na dwóch polach, bo on nam się, mm, mam nadzieję, przyda. A w tym momencie przede wszystkim, tak jak mówię, jedziemy zobaczyć, ile, ile zarobimy na tych jajkach i przejdziemy do dalszej części naszego tutaj rozwoju tego gospodarstwa, żebyśmy sobie mogli na spokojnie zobaczyć, jak to będzie dalej się rozwijało finansowo. Przede wszystkim za zarobione pieniądze będę chciał kupić sobie oborę, znaczy zagrodę dla owiec, tak żebyśmy zaczęli już sobie produkować wełnę, ponieważ jest to kolejny jakby taki mm, sposób zarabiania, na którym można bez jakiegoś większego wkładu osiągnąć dosyć duże dochody. Tym razem dla odmiany, słuchajcie, pojedziemy sobie do sklepu, do tego dalszego skupu. Dla, dlaczego? Pojedziemy do, do sklepu, dlatego że tam jest lepsza cena. Jeszcze na wszelki wypadek, jak tu jesteśmy, słuchajcie, upewnię się co do tej ceny. E, mamy jajka. Jajka. Tak, w sklepie jest. Co prawda nie jest to jakaś duża różnica, ale zawsze jest to mm, pieniędzy więcej. Myślę, że będziemy mogli sobie spokojnie tutaj e, zarobić dużo więcej pieniędzy. Tak na szybko liczę, będzie około stu pięćdziesięciu tysięcy. E, więc no przede wszystkim z nawiązką zwróciło nam się praktycznie wszystko, bo e, zwróciła nam się zagroda, zwróciły nam się kury.
Zwróciło nam się i żeśmy zarobili jeszcze pięćdziesiąt tysięcy, ponad pięćdziesiąt tysięcy, więc to tak jak mówię, tutaj będzie takie zwieńczenie tego poprzedniego odcinka, który pokazuje, jak można w miarę szybko, fajnie, e, sobie zarabiać. A zaraz, słuchajcie, przejdziemy do, e, przejdziemy do dalszej części, a mianowicie do, e, owiec i tego, jak na tych owcach można sobie fajnie zarobić. W tej chwili, słuchajcie, dojeżdżamy do sklepu, zaraz się sprzedamy, jakkolwiek by to nie brzmiało. Mm, polecimy sobie do sklepu, zrobimy sobie zakupy, y, bezpośrednie, takie, które nam na pewno będą potrzebne. Y, Pozwoliłem, słuchajcie, sobie dodać jedną modyfikację, która jest na ModHubie. Oczywiście link do niej będziecie mieli w opisie do filmiku. A mianowicie jest to przyczepa do małych kostek, dlatego że no, będziemy kupować sobie małe kostki. Na razie będziemy się bawić małymi kostkami, bo jest to e, dużo łatwiejsze, jeżeli chodzi o kwestię ogarnięcia ekonomiki. No i ta przyczepa ma dosyć dużą pojemność. Słuchajcie, no kasa leci, leci, leci wartkim strumieniem ta kasa, słuchajcie. No tak jak mówiłem, prawie sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc od razu otwieram sobie sklep. Przyczepy. Mam nadzieję, że ją dodałem, słuchajcie. Tak, to jest ta przyczepa Lizard A T zero jeden. Samozbierająca do bel. Rejestracji nie będę zmieniał. Kupujemy za tysiąc euro. E, I przechodzimy, słuchajcie, do pras. E, jeżeli chodzi o prasy, to kupimy sobie tą prasę Massey Fergusona e, za dwadzieścia dwa tysiące. E, I ja się w tym momencie z wami zrobię sobie na chwilę przerwy. Widzimy się za chwilę, jak poogarniam sobie to wszystko, co tam mamy na gospie i zaczniemy sobie wtedy już na spokojnie działać. W międzyczasie wrócę sobie tym oto zestawikiem na gospę i, i tam sobie wszystko na spokojnie poogarniam. Także widzimy się za chwilkę. Także I także słuchajcie, jesteśmy sobie po krótkiej przerwie. Ja sobie tutaj pozwoliłem zrobić dwie rzeczy przede wszystkim. Sprasowaliśmy łąkę i sprasowałem tą stertę słomy. Tutaj jeszcze jakieś niedoróbki zostały, coś, ale tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy tą naszą słomę. E, teraz zanim cokolwiek zrobimy dalej, słuchajcie, to przede wszystkim odpalimy sobie zbieranie. Zbierzemy całą tą przyczepę i myślę, że, myślę, że jak zbierzemy tą przyczepę, to dokonamy poszczególnych zakupów. Na chwilę obecną lecimy tak jak w zasadzie przede wszystkim kwestia jest tego typu, że tak jak przy jajkach nie potrzebujemy żadnych dodatkowych, czy no żadnych dodatkowych, no potrzebujemy dodatkowe, ale na chwilę obecną są to najprostsze metody, pozwalają nam w miarę tutaj przede wszystkim yy, zarobić jakieś pieniądze w miarę sensowne, bo, bo nie są to jakieś nie wiadomo jak. Ale z drugiej strony mm, mamy już takie wprowadzenie do, do całości tej serii. Chciałem tutaj przede wszystkim pokazać, jak sobie spokojnie, fajnie zarobić na tych łańcuchach produkcyjnych. I, i nad tym się będziemy teraz skupiali przede wszystkim. Tutaj, jak widzicie, już jest posiany owies. On jest w ostatniej fazie wzrostu, więc ja go nie będę kosił. Owsa nie będę sprzedawał, dlatego że on nam posłuży do, jakby to powiedzieć, kolejnego mojego planu, a mianowicie do produkcji mąki. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Przynajmniej w mojej ocenie to jest taki najbardziej ekonomiczny, najlepszy i najbardziej sensowny sposób właśnie, jeżeli chodzi o produkcję mąki. Ale to już przede wszystkim staram się robić w odcinku, który będzie jemu poświęcony, bo mówię tutaj przede, tutaj przede tylko obecną tylko jajka, owce i wełna. Mm.
Ogólnie docelowo będę chciał to, co sobie na jajkach, to zarobimy sobie na tej wełnie, pozwoliło nam, że tak powiem, prowadzić dalej to wszystko. Te kolejne fazy, które ja, to powiedzieć, miałem w planach właśnie, żeby tutaj to wszystko jakoś tak w miarę sensownie to leciało, no bo przede wszystkim jak już będziemy mieli owce, będziemy mieli wełnę, no to y, trzeba będzie zainwestować w przędzalnię, jak zainwestujemy w przędzalnię, no to trzeba będzie zainwestować już w fabrykę. Więc to, jakby powiedzieć, będzie takim naszym, co tu się stało takiego, że to się nie chce nam tu, no coś tam, tam widzę, jakiś bug się zrobił. Ogólnie na tą przyczepę wchodzi trzysta trzydzieści pięć kostek. To w miarę sporo. Tutaj mamy max, więc sobie zawrócimy i słuchajcie, przejdziemy do postawienia tutaj już zagrody. Ogólnie na ModHubie pokazały się, ja wam zaraz tutaj pokażę na odcinku. Mam nadzieję, że je dodałem, bo albo ich nie dodałem, ale chociaż wydaje mi się, że je dodawałem. Słuchajcie, owce, tak. Docelowo będę chciał postawić sobie tą zagrodę. Ona wygląda mniej więcej tak o, tu no niestety wymaga dużo miejsca, ale też ma trzysta sztuk. Na chwilę obecną postawimy tą podstawową, która jest dostępna w grze. Ja sobie, słuchajcie, będę chciał postawić tu w tym miejscu. Myślę, że to będzie idealnie. Troszkę odsuniemy. Mamy to. Wiecie, mamy to. Yy, zaraz sobie to wszystko tutaj ele-, elegancko zwieziemy, a w międzyczasie dobra, weźmiemy sobie zbieranie, ustawimy sobie trigger z tyłu i podjedziemy już pod samą wiatę, słuchajcie.
Ogólnie zastanawiałem się, czy by nie sprzedać, słuchajcie, słomy, ale stwierdziłem, że jednak nie będę tego na razie robił, bo ona nam się przyda. Tak czy inaczej, ona nam się prędzej czy później przyda, więc nie będziemy jej sprzedawać. Dobra. To mamy. Tutaj się jak zwykle porozwala wszystko, bo to się zawsze, słuchajcie, rozwala. To, to nie ma tutaj złotego środka, ale przede wszystkim cyk. Szwajcarska walizka. Nie, weźmiemy sobie podstawową, słuchajcie. sześćdziesiąt pięć sztuk kupujemy. Tak, tak, mamy to. No i teraz pozostaje nam tylko, słuchajcie, czekać. Do tego też, jeżeli chodzi chyba o wełnę, to ona ma najlepszą cenę w, z tego co się orientuję, ma najlepszą cenę w kwietniu, więc sobie poczekamy do tego kwietnia na spokojnie. Ja w tym momencie sobie zrobię małe cięcie i widzimy się w kwietniu. Ok, słuchajcie, przewinęliśmy sobie czas do kwietnia, teraz sobie tutaj podjedziemy. Te palety sobie załadujemy na tą naszą przyczepę z autoloadem i pojedziemy je sprzedać. Słuchajcie, minęło pięć miesięcy, więc nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale yy, zaraz zobaczymy, ile tego jest. Tu sobie zrobimy przejazd, żeby nam nie przeszkadzało nic. Yy, dobra, myślę, że powinniśmy sobie już teraz radę, chociaż zobaczymy. Mm, dobra, czyli teraz tak, ja odpalam sobie tutaj. Hmm? Czyli rozwinę sobie tylko lewa strona. B. Czym jest problem? Aha, dobra, już mniej więcej wiem, czym jest problem. Zaraz temat ogarniemy. Problem jest tutaj w tych belkach ze słomą. Ja je w miejscu usadowiłem. Dobra, mamy, mamy to. Ok. Słuchajcie, mamy prawie siedem ton. Jedziemy to sobie teraz sprzedać. Ja tylko zobaczę, to jest przędzalnia. Ja ją sobie oznaczę, chociaż ona jest tu na górze. I zobaczymy sobie tędy. Ok, pojedziemy sobie tędy i, i to po prostu sprzedamy.
Na chwilę obecną nie będzie z tego jakichś dużych pieniędzy, dlatego że mówię, to jest tylko pięć miesięcy, jeżeli byśmy te owce trzymali przez rok, myślę, że, że będzie tego dużo więcej. No, policzyć to razy dwa, więc będzie to czternaście tysięcy. Ale yy, naprawdę docelowo to jest tylko na chwilę obecną pośredni nasz sposób zarabiania. Prawda, jest on jednym z dosyć łatwych sposobów zarabiania, tak jak mówię, bo w sumie potrzebujemy tylko trawy, kosiarki, yy, przyczepy z autoloadem do zbierania bel i, i tak naprawdę tyle. A tak na szybko licząc, siedem razy trzy to jest trzydzieści pięć, więc jakieś trzydzieści pięć tysięcy wpadnie. Yy, na pewno zwróci nam się zakup zwierząt, to na pewno. Natomiast yy, zwierzęta plus obora, no to byłoby się po jakichś dwóch, trzech latach. No tak na szybko licząc, tak, no bo za oborę zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt siedem, za owce żeśmy zapłacili trzydzieści pięć tysięcy. To byłoby trochę mniej, gdybyśmy e, pojechali po nie, kupili, ale z, powiem wprost, no to, ta seria nie, nie polega na tym, że będziemy się tutaj wozić, bawić i w ogóle, tylko po prostu no, chciałbym wam pokazać, jak można w tej grze naprawdę fajnie, wykorzystując wszystko, co żeśmy tak naprawdę dostali od twórców gry, zarobić. I taki jest mój cel tutaj przy tworzeniu tej serii, więc powoli dojeżdżamy. Ten wjazd to był tutaj gdzieś, ja pamiętam, jak sobie grałem samemu, to tu jeździłem na skróty jakoś, o, mniej więcej tak, o, nawet mi wyszło. Tu chyba trzeba było, tak, tutaj trzeba było jechać do góry. Teraz się dojedziemy do przędzalni. W drodze możemy popodziwiać naprawdę fajne widoki. Czyli słuchajcie, zakładając, że zarobimy trzydzieści pięć tysięcy, no to przy założeniu rocznym, no to będzie to naprawdę już taka spora, fajna kaska. Pięknie, pięknie. dwadzieścia cztery, przepraszam, pomyliłem się. O czemu się... Hmm.
No tak, zgadza się. trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden. Dobra, słuchajcie, ja się z wami w tym momencie tutaj już pożegnam, bo przestawiłem jakąś skrzynkę pocztową. Zapraszam was oczywiście na kolejne materiały z tej serii. A w tym momencie trzymajcie się, cześć, pa.